XX wiek, Polska. Minister siedzi przy stole i intensywnie się zastanawia. Nie ma już floty rybackiej, nie wiadomo, co robić. Ale on ma głowę na karku. Nie z takich opresji się wychodziło, proszę państwa. Na pomoc przyjdzie mu zupełnie nieoczekiwanie karp. No dzień dobry. Słuchasz podcastu Pożywka, a to jest podcastowy kalendarz adwentowy. Ja nazywam się Dominika Zagrodzka i opowiadam o świątecznym jedzeniu. Dzisiaj otwieramy 22 okienko już podcastowego kalendarza adwentowego, a kryje się w nim dobry, poczciwy karp, czyli ryba, która wzbudza mnóstwo kontrowersji i mnóstwo emocji. Podobno można ją albo kochać, albo nienawidzić. Nie ma tutaj żadnych półśrodków. Ci, którzy tak bardzo nie cierpią smaku karpia, zawsze podnoszą przeciwko niemu jeszcze jeden ważny argument, a mianowicie to, że karp został nam zaserwowany przez PRL-owskie władze i to one sprawiły, że w ogóle zaczęliśmy go na Wigilię jeść. Ta opowieść o tym, że tradycja jedzenia karpia na Wigilię wywodzi się z PRL-u, to jest chyba jeden z takich najmocniejszych stereotypów odnośnie kuchni, które mamy w naszej kulturze. Przypomnijmy sobie więc, jak ten stereotyp brzmi. Otóż w czasach PRL-u brakowało wszystkiego, można powiedzieć, także ryb. Flota rybacka, tak jak powiedziałam w wstępie do tego odcinka, była zniszczona przez wojnę. I wtedy na scenę naszej historii wkracza on, Hilary Minc, minister przemysłu i handlu. Minc postanowił tworzyć stawy rybne, aby odpowiedzieć na popyt, zwłaszcza przed świętami. A co w nich hodować? No wiadomo, karpie. Dlaczego? Z kilku powodów. Po pierwsze, karp jest tani, po drugie, łatwy w hodowli, po trzecie, duży, więc cała rodzina będzie najedzona, a po czwarte, tłusty, więc pożywny. Bardzo podobne kryteria brano pod uwagę w Stanach Zjednoczonych i to między innymi dlatego indyk jest jedzony na święto Dziękczynienia. Ale to jest historia na zupełnie inny odcinek podcastu. Czas jednak skończyć z tymi bajkami o PRL-u. To, że PRL wprowadził karpia do polskiej kuchni, jest bzdurą. Tak, karpia jemy od ponad 500 lat. Prawda jest taka, że ryby na postnej wieczerzy musiały pojawić się zawsze. Były zamiennikiem mięsa i dowodem kunsztu kucharza bardzo często. Poza tym ryby są silnie związane z symboliką religijną. Bardzo często w okresach postów przygotowywano je w dawnej kuchni tak, żeby przypominały mięso, na przykład ptasie. Starano się oszukać zmysły, zwłaszcza wzroku, żeby ktoś, kto je taką rybę, myślał, że je właśnie prawdziwe mięso. Karpiami na Wigilii zajadał się już Jan III Sobieski, ale tak naprawdę karpia jedzono przez cały rok.
Bo postów, też tych restrykcyjnych, było wtedy dużo więcej. Karpia ceniono na równi z łososiem, bo był równie tłusty, o czym już wspomniałam. Karp w ogóle jest rybą, która pochodzi z Azji, a do Polski trafiła w XII wieku dzięki czeskim cystersom. W XVII wieku popularny był już na przykład przepis na karpia w piernikach, czyli w sosie z ich dodatkiem. W ogóle ryby były staropolską specjalnością, a ich różnorodność była naprawdę ogromna. Jedzono jesiotry, szczupaki, sandacze, łososie. Karp w Wigilię był tylko jedną z bardzo wielu opcji i to jest coś, nad czym powinniśmy trochę ubolewać, bo nam z tej rybnej różnorodności niewiele zostało, a Polacy dzisiaj tych ryb jedzą naprawdę bardzo mało. Jak widzicie, karp jest więc w naszej kuchni od wieków. Mimo że wiele osób go nie lubi, i tak pojawia się na większości wigilijnych uczt, bo taka jest tradycja. PRL sprawił, że karp stał się jedyną dostępną opcją, ale nie wprowadził go na nasze stoły. Spopularyzował go, ale nie sprawił, że zaczęliśmy go jeść. Monika Milewska w swojej książce Ślepa kuchnia, jedzenie i ideologia w PRL-u pisze, że kiedy stawy były prywatne, ludzie kupowali karpia przez cały rok i dochód dla właścicieli tych stawów był stały. Ale kiedy stawy stały się własnością państwową, rozliczano się na podstawie rocznych planów sprzedaży ryb i bardziej opłacało się wypuszczać karpie na rynek raz do roku. Minister Minc wymyślił też hasło reklamowe: karp na każdym wigilijnym polskim stole. Czy można się było mu oprzeć? Ewidentnie nie. Poza tym zakłady pracy często dawały swoim pracownikom na święta właśnie karpie. I wtedy działo się coś, co, jak chcę wierzyć, dzisiaj byłoby niedopuszczalne, czyli to, że te karpie lądowały w wannach domowych, żeby jakoś wytrzymać do świąt. Ja karpia w wannie nie pamiętam. Moja mama za to mówiła, że właśnie u niej w domu karp w wannie się czasami pojawiał. Może i dobrze, że tego nie pamiętam, bo dzisiaj to nam się wydaje absolutnie nieludzkie. No ta ryba ma pływać przez kilka dni, ale nawet jakby miała przez jeden pływać w tej wannie, to i tak jest to po prostu nieludzkie. Tak samo jak nieludzkie są te wanny z ogromną ilością karpi, które stoją na przykład w marketach. Powinnam powiedzieć raczej pojemniki, a nie wanny, tak już mi te wanny tutaj weszły do głowy. Natomiast rzeczywiście tak kiedyś było, że karpie były w wannie i później trzeba było je samodzielnie zabić. Wiadomo, wypatroszyć i tak dalej, a dzisiaj możemy sobie kupić już nawet gotowe dzwonka z karpia. Jeśli zastanawiacie się, a na pewno Was to nurtuje od początku tego podcastu, czy ja karpia lubię, to zaskoczę Was. Jestem w tej chyba mniejszości, która karpia lubi i ten charakterystyczny smak bardzo mi się kojarzy właśnie z Wigilią czy świętami. W moim domu przygotowuje się go na dwa sposoby.
Pierwszy to jest taki, myślę, klasyk, czyli ryba smażona, po prostu w panierce, w bułce tartej smażona. Co ciekawe, jem ją też na przykład w pierwszy dzień świąt na zimno i bardzo mi to też smakuje. Do tego na święta musi być też karp w galarecie. I to jest chyba taka dużo bardziej kontrowersyjna forma, bo ludzie, którzy nie lubią karpia, jak sobie jeszcze pomyślą, że można go właśnie zalać galaretką, no to już jest absolutnie nie do zjedzenia dla nich. Ja wolę tego smażonego, ale ten w galarecie jest dużo bardziej delikatny. To mięso jest po prostu bardziej wyraziste w smaku. W tym roku miałam też okazję próbować różnych przetworów z karpia, ponieważ powstają takie gospodarstwa, które produkują karpie bio i można sobie kupić takiego karpia, który nie będzie śmierdział mułem, bo to jest też często zarzut skierowany w stronę tej ryby. Jadłam na przykład paprykarz z karpia, czy pasztet z dodatkiem karpia i były to bardzo dobre przetwory. Myślę sobie jednak, że nie ma się też co fiksować i hołdować tradycji za wszelką cenę. Jeśli karpia nie lubicie, to po prostu nie róbcie sobie tego i nie jedzcie go na Wigilię. Święta mają być czasem celebracji, też takiego celebrowania dobrego, pysznego jedzenia, które uwielbiamy i na które czekamy cały rok. Byłoby to bardzo smutne, gdybyście cały rok czekali na niedobrą rybę. Na życzenia jeszcze przyjdzie czas, ale już teraz życzę Wam, żeby te święta były przede wszystkim smaczne. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia jutro.